Po klęsce pod Rostowem niemiecka Grupa Armii Południe wycofała się na zachód i przeszła do obrony, oczekując następnych ataków radzieckich. 18 stycznia 1942 roku rozpoczęła się operacja barwienkowsko-łozowska. Wojska radzieckie dwóch frontów, frontu południowo-zachodniego i południowego, planowały przełamać obronę przeciwnika i skierować się na Zaporoże, aby odciąć wojska osi walczące w Donbasie od zaopatrzenia, a w późniejszym terminie je zniszczyć. Początkowo ofensywa radziecka miała udany przebieg. Po przełamaniu frontu w rejonie Izium oddziały radzieckie zdobyły Barwinkowo oraz Łozową, jednak do końca stycznia wszystkie dalsze ataki zostały zablokowane i powstrzymane przez oddziały niemieckie. Ostatecznie wojska radzieckie utworzyły występ głęboki na około 90 km i szeroki na około 100 km. Radzieckie dowództwo do dalszych planów ofensywnych powróciło już w marcu, jednak plany ofensywne Stawka oceniła jako zbyt ambitne i nakazało przygotować nowe plany ograniczające zakres przyszłej ofensywy. 10 kwietnia 1942 roku marszałek Timoszenko przedstawił Stawce nowy plan ofensywy, która zakładała zajęcie rejonu Charkowa oraz okrążenie i zniszczenie niemieckiej VI Armii. Główne uderzenie miała wykonać właśnie z występu Barwinkowskiego radziecka VI Armia generała Gorodiańskiego, która miała nacierać na Charków, a dokładnie na zachód od miasta. Na południe od VI Armii znajdowała się grupa armijna generała Bobkina, która miała nacierać na Krasnograd, zabezpieczając tym samym skrzydło VI Armii. Aby zabezpieczyć południowe zgrupowanie uderzeniowe, dowództwo Frontu Południowego rozwinęło na południowym odcinku występu dwie armie: 57. Armię generała Podłasa oraz 9. Armię generała Szaritonowa.
W rejonie Wołczańska główną siłą północnego zgrupowania uderzeniowego miała być 28. Armia generała Riabyszewa, wspomagana na skrzydłach przez 21. Armię oraz 38. Armię. Głównym celem miało być przełamanie frontu niemieckiego, ominięcie Charkowa od północy i podanie ręki 6. Armii nacierającej z południa. Drugim etapem całej operacji miało być unicestwienie okrążonych wojsk niemieckich, czyli głównie niemieckiego 52. Korpusu Armijnego. Początkowo operacja miała rozpocząć się 4 maja, ale wobec problemów termin został przeniesiony na 12 maja. Łącznie do operacji strona radziecka przeznaczyła 640 tysięcy żołnierzy, 1200 czołgów oraz 13 tysięcy dział i 926 samolotów. Po drugiej stronie frontu niemieckie dowództwo przygotowywało się do letniej ofensywy. Już pod koniec kwietnia 1942 roku rozpoczęto przygotowania do operacji Fridericus I. Głównym celem operacji miało być zlikwidowanie występu Barwinkowskiego, a co za tym idzie odcięcie wojsk radzieckich i ich zniszczenie. Do przeprowadzenia tej operacji niemieckie dowództwo postanowiło wykorzystać dwa zgrupowania: północne ze składu niemieckiej VI Armii oraz południowe z grupy generała Kleista. Łącznie do przyszłej ofensywy Niemcy przeznaczyli 636 tysięcy żołnierzy, 1000 czołgów, 14 tysięcy dział oraz ponad 1000 samolotów. Jak widać, obie strony nieświadomie przygotowywały się do działań ofensywnych. Po stronie radzieckiej w południowym zgrupowaniu uderzeniowym znajdowały się dwa bardzo silne korpusy pancerne, 21 i 23 Korpus Pancerny, które miały po przełamaniu obrony przez piechotę wejść w wyłom i rozwinąć powodzenie do rozmiarów operacyjnych. W północnym zgrupowaniu uderzeniowym 28 i 38 Armia zostały wzmocnione licznymi brygadami pancernymi, które miały być wsparciem dla nacierającej piechoty. Strona niemiecka na odcinku 6 Armii zgrupowała 3. oraz 23. Dywizję Pancerną, które zostały zgrupowane w rejonie Charkowa. W rejonie działania grupy Kleist niemieckie dowództwo przegrupowało wojska do operacji Fridericus I. Rankiem 12 maja 1942 roku o godzinie 6:30 rozpoczęło się godzinne przygotowanie artyleryjskie wspierane przez radzieckie samoloty. Już o 7:30 do natarcia ruszyły oddziały trzech armii z północnego zgrupowania uderzeniowego. Najwięcej spodziewano się uzyskać na odcinku 28 Armii. Jednak do południa wojska radzieckie tej armii włamały się na głębokość tylko od 1 do 3 km napotykając na bardzo rozbudowaną linię obrony. Dopiero po południu udało się uzyskać lepsze rezultaty. Na odcinku 28. Armii udało się włamać na 4 km, a na odcinkach 21. oraz 38. Armii włamano się na głębokość od 6 do 10 km. Dowództwo 6. Armii Niemieckiej, zaalarmowane gwałtownym natarciem, bardzo szybko wydało szereg rozkazów, które miały spowolnić i zatrzymać radziecką ofensywę. Najgorsza sytuacja panowała na odcinku 79. oraz 294. Dywizji Piechoty i to tam kierowano pierwsze posiłki. Jednocześnie z rejonu Charkowa ruszyły dywizje pancerne, które skierowały się na tyły chwiejącego się frontu. 13 maja wojska radzieckie północnego zgrupowania przy silnym wsparciu lotnictwa kontynuowały natarcie. Na odcinku 21. Armii największe sukcesy odniosła 227. Dywizja Strzelców, która przesunęła się o 12 km w kierunku zachodnim. Pozostałe oddziały zostały zatrzymane pod Murą i Grafówką. Na odcinku 28. Armii udało się zlikwidować niemiecki garnizon w Warwarówce oraz otoczyć niemieckie wojska w rejonie Termowoj. Także na odcinku 38. Armii od rana natarcie rozwijało się dobrze i wojska radzieckie pokonały 6 km. Jednak około godziny 13 na skrzydło nacierającej armii spadło uderzenie niemieckiego zgrupowania pancernego. Oddziały 3. oraz 23. Dywizji Pancernej, wsparte przez piechotę, wykonały silne uderzenie na radzieckie dywizje strzelców, które nieprzygotowane poniosły bardzo duże straty i zostały zmuszone do pośpiesznego odwrotu na linię rzeki Balszoj Babka, gdzie przy wsparciu odwodów udało się zatrzymać niemieckie czołgi. Od samego rana 14 maja na północnym odcinku trwały zaciekłe walki. Wojska radzieckiej 38. Armii prowadziły ciężkie walki obronne. W pasie działania 28. Armii 13. Dywizja Gwardii przeszła do obrony, natomiast pozostałe oddziały tej armii posunęły się o 5-6 km na zachód. Zacięte walki trwały na odcinku 21. Armii, gdzie oddziały tej armii nie potrafiły zdobyć Grafówki ani Murom. Jedynie oddziałom 227. Dywizji Strzelców udało się pogłębić wyłom o kolejne 6 km, stwarzając realne warunki do wprowadzenia wojsk szybkich, czyli 3. Korpusu Kawalerii Gwardii oraz 38. Dywizji Strzelców, jednak te znajdowały się z daleka od linii frontu.
Po drugiej stronie frontu dowództwo niemieckiej VI Armii, działając pod presją, podejmowało decyzje szybko i sprawnie. Reagując na zagrożenie przełamania frontu na odcinku 21. Armii, w trybie alarmowym ściągnięto 168. Dywizję Piechoty, która miała ustabilizować odcinek 79. Dywizji Piechoty. Już rankiem 15 maja do uderzenia przeszły wojska niemieckie, które próbowały utorować drogę do okrążonych wojsk w Tiernowoju. Walki trwały przez cały dzień i częściowo zakończyły się sukcesem. Co prawda zmuszono do wycofania się lewe skrzydło 28. Armii, ale nie zdołano dotrzeć do okrążonych wojsk. Jednocześnie prawe skrzydło 28. Armii Radzieckiej zbliżyło się do Lipcy, natomiast 21. Armia już na początku natarcia napotkała na silny opór i została ostatecznie zatrzymana. Ciężkie walki trwały także 17 maja. Radzieckie plany były skutecznie niweczone przez wojska niemieckie. 18 maja do uderzenia na skrzydło ponownie przeszły oddziały 3. oraz 23. Dywizji Pancernej, które wsparte przez piechotę zmusiły wojska radzieckie do odwrotu, odblokowując garnizon Tiernowoju. Jednak najgorsze miały wojska radzieckie spotkać w następnych dniach, kiedy oddziały niemieckie, wykonując gwałtowne skrzydłowe uderzenia, zmusiły stronę radziecką do wycofania się na pozycje wyjściowe z 12 maja. Południowe zgrupowanie uderzeniowe także przeszło do uderzenia 12 maja. Tego dnia o godzinie 7:30 po 60-minutowej nawale artyleryjskiej do ataku ruszyły oddziały 6. Armii oraz grupy armijnej generała Bobkina. Wojska radzieckie, pokonując opór przeciwnika, uzyskały pełny sukces, zmuszając do odwrotu niemiecką 62. Dywizję Piechoty oraz rozbijając 454. Dywizję Ochrony. Jeszcze tego samego dnia wojska radzieckie wdarły się na głębokość od 12 do 15 km. Jednak największym sukcesem było wprowadzenie wojsk szybkich na odcinku grupy armii generała Bobkina, czyli 6. Korpusu Kawalerii, który rozbijając po drodze jednostki w 434. Dywizji Ochrony dotarł do rzeki Orieł. Dla strony niemieckiej sytuacja była bardzo ciężka. Walki w rejonie Wołczańska oraz na południowym skrzydle 6. Armii wykluczało jej wojska z operacji Fridericus I. Dowództwo niemieckie postanowiło jednak, że operacja zostanie wykonana za pomocą grupy generała Kleista, a 6. Armia otrzyma swobodę działania oraz wzmocnienia. Już po południu 12 maja z odwodów 6. Armii do walki skierowano pułk ze 113. Dywizji Piechoty, który miał ustabilizować pozycje niemieckie na rzece Orieł. Natomiast do dyspozycji armii oddano przybywającą z zachodniej Europy 305. Dywizję Piechoty, której pierwsze transporty przybywały już do Charkowa.
Także radzieckie dowództwo wykorzystało osiągnięty sukces, wprowadzając do walki wojska drugiego rzutu armii. Od rana 13 maja trwały zacięte walki. Strona niemiecka starała się kontratakować, szczególnie oddziały VI Korpusu Kawalerii, który był największym zagrożeniem dla niemieckiego dowództwa. Na odcinku VI Armii wojska radzieckie wdarły się już na głębokość 16 km, natomiast na odcinku VI Korpusu Kawalerii włamanie miało już 20 km głębokości. W trakcie dwóch dni walk rozbito całkowicie 454. Dywizję Ochrony oraz zadano duże straty węgierskiej 108. Dywizji Lekkiej oraz niemieckiej 62. Dywizji Piechoty. Do wieczora 14 maja wyłom w niemieckich liniach miał już szerokość 55 km i głębokość od 25 do 40 km. Sytuacja VI Armii była bardzo ciężka. Co prawda udało się na odcinku wołczańskim ustabilizować sytuację za pomocą dwóch dywizji pancernych, jednak sytuacja prawego skrzydła VI Armii była krytyczna. Propozycja przeniesienia 3-4 dywizji z grupy generała Kleista na pomoc VI Armii została odrzucona przez dowództwo grupy Armii Południe. Gdyż jak argumentowano, tylko własna operacja może doprowadzić do ustabilizowania i sukcesu dalszych walk. W tym dniu zaistniały wszystkie okoliczności, aby do walki wprowadzić wojska szybkie frontu, czyli 21 oraz 23 Korpus Pancerny po stronie radzieckiej. Jednak obie jednostki znajdowały się daleko od linii frontu, a czas pracował już dla strony niemieckiej. 15 maja nad nadcierającymi wojskami radzieckimi pojawiły się liczne samoloty niemieckie, które skutecznie bombardowały radzieckie jednostki, co miało ogromny wpływ na szybkość przemieszczenia się, walki oraz samodowodzenie. Mimo to wojska radzieckie podeszły pod Ochaczeje oraz nad rzekę Berestowa, zbliżając się na odległość 10 km do Krasnogradu. Dowództwo VI Armii, nie czekając na koncentrację 305. Dywizji Piechoty, wzmacniało poszczególne odcinki jednostkami tej dywizji. Jednocześnie trwała przyspieszona koncentracja grupy generała Kleista na południowym odcinku występu Barwinkowskiego. Jak zaznaczyło niemieckie dowództwo, tylko sukces tego uderzenia mógł uratować wojska VI Armii. Jednak do tego momentu oddziały tej armii musiały radzić sobie same. 16 maja walki trwały na dobre. Oddziały niemieckie sprawnie wycofały się za rzekę Berestowa, jednak nie były w stanie przeszkodzić sforsowaniu tej rzeki przez VI Korpus Kawalerii, który do wieczora oskrzydlił Krasnograd i związał walkę obrońców na trzech kierunkach. Także na odcinku 266. Dywizji Strzelców udało się stworzyć przyczółek nad Berestową, co dawało możliwość stronie radzieckiej wprowadzania do walki pancernej pięści.
Rankiem właśnie 17 maja oddziały pancerne obu korpusów rozpoczęły walki, wdzierając się na głębokość 10 km. Intensywne walki trwały w rejonie Krasnogradu, który mimo silnych ataków został utrzymany przez oddziały niemieckie. W nocy do sztabu radzieckiej VI Armii dotarł rozkaz wyciągnięcia z frontu 23, a potem i także 21 Korpusu Pancernego i skierowania ich nad rzekę Bierieka, gdzie miały przejść pod rozkazy 57. Armii. Tymczasem pozostałe siły VI Armii przy wsparciu grupy armijnej Bobkina nacierać miały dalej, mimo że na tyłach obu zgrupowań rozwijały się już kluczowe działania dla całej kampanii. 17 maja o godzinie 4 nad ranem po intensywnym przygotowaniu artyleryjskim przy wsparciu silnych zgrupowań samolotów do natarcia ruszyły dwa niemieckie zgrupowania. Pierwsze zgrupowanie, czyli trzeci Korpus Pancerny z rejonu Pietrówki, nacierał na Barwinkowo, natomiast drugie zgrupowanie, czyli 44. Korpus z rejonu Słowiańska, nacierał na Izium. Już pierwsze ataki zakończyły się sukcesami na obu kierunkach i do godziny 8 rano wojska niemieckie przełamały front i wdarły się na głębokość 6 do 8 kilometrów. Bardzo intensywnie działało niemieckie lotnictwo, które skutecznie wspierało nacierające wojska oraz bombardowało radzieckie tyły, paraliżując całkowicie dowództwo 9. Armii Radzieckiej. Do wieczora wojska niemieckie wdarły się już na głębokość od 20 do 25 km, zdobywając Barwinkowo. Dowództwo radzieckie dopiero wieczorem otrzymało wstępne informacje o niemieckim uderzeniu, jednak po dyskusji postanowiono, że dzięki odwodom uda się zniszczyć wojska niemieckie bez przerywania własnej ofensywy. Jednak 18 maja kryzys w szeregach radzieckich pogłębił się. Planowane kontrnatarcie frontu południowego nie odbyło się, gdyż odwodowy 5. Korpus Kawalerii został już całkowicie wciągnięty w walki obronne, natomiast drugi Korpus Kawalerii został odrzucony na zachód przez niemiecką 60. Dywizję Zmotoryzowaną. W ciągu dnia wojska niemieckie przełamały opór radzieckiego 5. Korpusu Kawalerii oraz 51. Dywizji Strzelców i zbliżyły się od południa pod Izium. W Moskwie generał Wasilewski proponował wstrzymanie natarcia VI Armii, jednak Timoszenko nie widział takiej potrzeby. Tymczasem wojska niemieckie, nie mogąc forsować Dońca, skierowały się na zachód, gdzie zostały skutecznie zatrzymane przez oddziały II Korpusu Kawalerii.
Dopiero o godzinie 17:20 19 maja Timoszenko wydał spóźniony rozkaz zatrzymania natarcia 6. Armii oraz grupy armijnej generała Bobkina. Oba zgrupowania, osłabione odejściem korpusów pancernych, zostały już praktycznie zatrzymane przez wojska niemieckie. Tymczasem niemieckie dowództwo, zaniepokojone skutecznym oporem II Korpusu Kawalerii, postanowiło przegrupować w nocy z 19 na 20 maja wojska pancerne z grupy Kleista i uderzyć na skrzydło i tyły 57. Armii. Już do południa 20 maja, po odparciu radzieckich uderzeń właśnie II Korpusu Kawalerii, wojska niemieckie same przeszły do natarcia i przełamały pozycje radzieckie, wdzierając się na tyły 57. Armii. Tylko dzięki wsparciu walczących wojsk przez oddziały 99. oraz 150. Dywizji Strzelców udało się zatrzymać wojska niemieckie, jednak sytuacja 57. Armii była zła, gdy części wojsk groziło okrążenie w rejonie Łozowej. Jednak największy sukces uzyskała niemiecka 14. Dywizja Pancerna, której udało się sforsować Bieriekę i zawęzić przesmyk radziecki do 20 km. Po stronie radzieckiej Timoszenko nakazał wycofanie z frontu 6. Korpusu Kawalerii oraz szeregu innych jednostek, aby stworzyć silne odwody, które będą użyte przeciwko niemieckiemu zgrupowaniu. Pozostałe siły miały jednak bronić swoich pozycji. Timoszenko nie wiedział, że von Paulus, ponaglany przez dowództwo, właśnie tego dnia wysłał w rejon Bałaklawy 3. i 23. Dywizję, które miały przyłączyć się do ataku grupy generała Kleista. Już w nocy z 20 na 21 maja niemieckie dowództwo bardzo szybko przegrupowało 16. Dywizję Pancerną wraz z 60. Dywizją Zmotoryzowaną i wysłało w rejon działania 14. Dywizji Pancernej, gdzie wspólnie miały przebić korytarz, a tym samym odciąć wojska radzieckie. Zaciekłe walki trwały 2 dni i zakończyły się sukcesem strony niemieckiej. W okrążeniu znalazły się oddziały 6., 57. Grupy Armijnej Kostienki, czyli dawnej grupy armijnej generała Bobkina, oraz 21. i 23. Korpus Pancerny. Jednak Timoszenko nie zrezygnował. Wiedział, że Stalin przygląda się temu, co robi. W rejon Czepeli skoncentrowane zostało zgrupowanie pancerne z dowództwem 24. Korpusu Pancernego, jednak radzieckie próby ataku w tym rejonie nie przynosiły sukcesu. Tymczasem po stronie niemieckiej w rejon przełamania wprowadzona została pierwsza dywizja górska, która miała być ostatnią przeszkodą dla radzieckich grup, które chciałyby albo przełamać niemieckie pozycje, albo wyrwać się z kotła.
Już 23 maja, aby ułatwić dowodzenie oraz koordynację okrążonych wojsk, powołano do życia zgrupowanie Południe pod dowództwem generała Kostienki. Pod silną presją wojska radzieckie przegrupowały się i już 25 maja przystąpiły do falowych ataków, próbując przełamać się na wschód. Zaciekłe walki zakończyły się tego dnia klęską dla strony radzieckiej. Co prawda na wschód przebiły się dwie duże grupy, razem około 20 tysięcy żołnierzy, jednak pozostała część zgrupowania nadal znajdowała się w okrążeniu. Coraz mniejszy teren zajmowany przez wojska radzieckie powodował, że straty, dezorganizacja po stronie radzieckiej były coraz większe. Wściekłe ataki ponawiane przez wojska radzieckie jeszcze 28 maja pozwoliły na wydostanie się z kotła około 6 tysiącom żołnierzy. Dla pozostałych nie było już ratunku. Bez amunicji, zaopatrzenia, sprawnego dowodzenia, atakowani z każdej strony poddawali się tysiącami. Do końca maja radzieckie zgrupowanie Południe przestało istnieć. Straty po stronie radzieckiej były ogromne. Jak przyznała się strona radziecka, wojska straciły 266 tysięcy żołnierzy zabitych, rannych i zaginionych. Stracono 652 czołgi, 1646 dział i 3278 moździerzy. Po stronie niemieckiej straty także były duże, łącznie około 20 tysięcy żołnierzy zabitych, rannych i zaginionych. Niestety brakuje informacji odnośnie strat materiałowych po stronie niemieckiej, choć w ostatnim stadium działań bojowych strona niemiecka oszczędzała siły lądowe do przyszłych operacji, wykorzystując do działań lotnictwo oraz artylerię. Tak zakończyła się druga bitwa o Charków, która z wygranej operacji zakończyła się ogromną klęską strony radzieckiej, szokiem dla Stawki i samego Stalina. Wkrótce strona niemiecka miała rozpocząć letnią ofensywę 1942 roku, która wykorzystując osłabienie strony radzieckiej doprowadzi wojska niemieckie pod Stalingrad oraz Kaukaz, ale to już inna historia.